No, dzień dobry, dzień dobry. Taką pierwszą osobą, która przychodzi mi na myśl, która zmieniła moje życie, to jest osoba, która pokazała mi, że wózek inwalidzki to nie jest nic złego. Kiedyś bardzo bałam się jeździć na wózku, bo miałam takie przeświadczenie, że będzie źle, że to już jest najgorszy etap wtedy w moim życiu. Okazało się, że nie, że teraz zaczęłam żyć może nie lepiej, ale po prostu inaczej. Kiedyś nie wyobrażałam sobie brania udziału w żadnych zawodach sportowych. Dzisiaj biorę udział w biegach na 10 kilometrów, właśnie siedząc i jadąc na wózku. Takie osoby uważam, że są fantastyczne. Kolejną osobą, która zmieniła w jakiś sposób moje życie, to była osoba, która odważyła się wziąć mnie 3 miesiące po operacji na przejażdżkę motorem. Miało być 15 minut. W konsekwencji było kilka godzin, przejechaliśmy około 150 kilometrów. Niesamowite wrażenie. Do dnia dzisiejszego się przyjaźnię z kierowcą, który wtedy właśnie odważył się wziąć mnie na motocykl. Więc to jest człowiek, który bardzo zmienił moje życie, moje podejście, pokazał mi, że bardzo mogę wiele, że choroba nie jest przeszkodą, jeżeli mam dookoła siebie odpowiednich ludzi. Przyjaźń trwa, przyjaźń się rozwija, przyjaźń zmienia swoje, jakby swój wygląd, ale tylko i wyłącznie na lepsze. To jest też taka wspaniała osoba.
A można się domyślać, co to była za historia. To jest pewnie historia kobiety, która chodziła, ale coś się wydarzyło, przeszła operację i przestała chodzić.
Mhm. Mhm.
I domyślam się, że takie życie można sobie dzielić na dwa etapy. Przed, prawda?
Mhm.
Przed wózkiem i jakby po wózku. I dokładnie, wyobrażam sobie, że rozumiem dokładnie, co ona ma na myśli, kiedy mówi o tym facecie, który się odważył ją wziąć na ten motocykl. Bo ludzie się boją, kiedy dzieje ci się krzywda tego typu, ludzie się boją. Ludzie są bardzo tacy zachowawczy wtedy. Oni nie wiedzą, jak się z tobą obchodzić. Najczęściej obchodzą się z tobą jak z jajkiem, a ludzie, którym się to dzieje, wcale nie chcą, żeby ich tak traktować. I to jest kłopot. I przez to niestety bardzo często te kontakty się ucinają, bo ty nie wiesz, co robić.
Mhm.
Ta osoba, której to dotyczy, być może czasem nie potrafi zakomunikować jeszcze, bo się oswaja z sytuacją, która jest dla niej totalnie nowa. Więc to jest w ogóle piękna historia, że faktycznie są tacy ludzie, którzy biorą to wszystko na warsztat od razu. Nie mielą tego Bóg wie ile, tylko po prostu robią, bo nie ma czasu do stracenia, zwyczajnie.
A ja myślę też, że nasza słuchaczka trochę nie docenia, albo docenia, ale tego po prostu nie powiedziała, wpływu, jaki ona ma na inne osoby. Bo ja myślę sobie, że bardzo dużo osób, gdybyśmy zapytali ich o nią, to by powiedziało, że to jest ta osoba, która zmieniła ich życie. Że pokazała, że na wózku można startować w zawodach sportowych, można biegać, w rozumieniu jechać na 10 kilometrów, można jeździć motocyklem jako pasażer i dalej się nie bać i przekraczać swoje granice. I to chyba w ogóle jest trochę o tym, że my w tej rozmowie pytaliśmy was, kto zmienił wasze życie. A ja bym chciał was w tym momencie też zachęcić do takiej refleksji, komu wyście zmienili życie. Tak naprawdę. I myślę sobie, że bardzo często zrobiliście to totalnie nieświadomie i swoim gestem, zachowaniem, słowem dokładnie daliście podpowiedź, dmuchnęliście komuś w taki najbardziej pozytywny sposób w skrzydła i to poszło.
Ja